Ja pojedę rusko, co? E, tylko poczekaj, żeby, żebym nie stanął. No muszę to użyć, no niestety, no muszę wam e, troszkę przeszkodzić w odcinku i użyć. Wiem, że mogę to poza zrobić. Już rzeczy na imprezę, że tam sklep wykupić. Jeszcze to. Tysiąc. Pozmieniać w ustawieniach. No musisz mieć coś spieprzone. Co ty bierzesz? Ty bierzesz za samochód? Bo ty mechanika bierzesz, no dobra. Ja tam przyjadę, a ty sobie zerknij potem na wyspę, tepnij się i zobacz, czy wszystkie rzeczy masz zabrane stamtąd. Ja na pewno zabrałem dla ciebie rzeczy, ale czy nie sobie rzeczy, wiesz? Ja już, a ja pojadę po prostu od domu yy, Rusko. Chyba że jechać vanem. Dobra, vanem pojadę po prostu. Szybciej. Że jak odpala, to... E, tepnij, kurde, muszę się tepnąć do miasta, bo teraz będzie dzwonił. Zapomnę zapłacić za paliwo. E, tak, e, to jeszcze weźmiemy tam. Jedziemy na imprezę do miasta. E, e, u mnie, nie wiem jak u Piotra, ja postanowiłem, że e, tak, subskrypcja, co jedną subskrypcję jest cały odcinek, a co jeden like to jest tam po prostu pięć minut odcinka.
Jumalauta!
W chacie. Ja użyłem własnych piosenek do My Summer Car. Żeby nie było nudno na odcinku. Tak, spoko. Nawet jest. Cały czas, że jakiś, że jakiś crash z gry. Ty no clipem lecisz? Wiesz, jak u mnie to laguje?
Voi saatana!
Bardzo. Sorry, że mi to się pokazało. Człowiek muszę inaczej zaczynać nagrywać. Muszę nowe zrobić. Patrzcie na mój odcinek. Jak wejdziesz na mój odcinek, to zobacz, cały czas na mnie wyświetlało. Crash, crash, crash. No. A ty wiesz mechanika auto do miasta już? Zatankuję. No Pomału jedź. Już jestem na końcówce. Jedź pomału i się nie zabić, widzę. Jezus! Duszy. Auto się nie nadaje do szybkiej jazdy. czterdzieści to praktycznie nie wyżaguje. W ogóle nie są odcinek. Bardzo dobrze widać. Znowu wpadnę zaraz. Autobus się zepsuł. Teraz jak autobus się zepsuje, to kierowca wysiada i mówi, i tam mówi perkele, perkele, perkele. No. Ej, jak będziesz na moim odcinku oglądać sobie, to w, w prawym chyba lewym, w prawym na górze jest mapa. Tak jak górę sobie ją.
Jak grasz, bo ja gram na manualnym sprzęgle.
Katos päivä, no mitäpä laitetaan?
Sprawdzę. Fajne. Ja mam zimę, nie wiem.
Kyllä minä ennen vanhaan itekin olin kyllä melkoinen kalamies. Mä muistan kun... No niin ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
Kamera nie było, bo ja teraz zatankuję sobie mój samochód. A co takim tym go potankujemy tym gazem? Kurczę. Zgasz. Chcę mi odpalić. Jak ci zgasnę to. Widzicie? Gaz tańszy. Jak gaz jest tańszy, to trzeba go tankować. Lepszy dla silnika przynajmniej jest. <laughs> Ale że Tejmo za to mandatu nie dostaje? No ale jak jeździsz y, tymi drogami, nie ekspresówką, to to się przyda, nie? Ile oszczędzasz? Tak powiem, ale na litrze ile samym zaoszczędzisz, nie? Tankowałeś sobie go do pełna?
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Ei saatana. Voi vittu.
Na bosko jedź, bo ja mam, ja wziąłem, ja wziąłem auto mechanika, dobra?
Jumalauta!
Na wojsko!
Idzie tu, idzie. Go nie widzisz? Uciekamy pod miasto. Pod miasto szybko. Miasto idziemy.
Perkele!
Tu, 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 tu. Powiedz mi, ja teraz minie na sobotę. Jaki ty masz dzień tygodnia? Dobra, czyli się zmieniło, czyli pojedziemy na imprezę. Tylko czekaj, ja zaraz wrócę. Sprawdzę ustawienia w O B S ie, czy...